Tak naprawdę do tych zawodów, do podwójnego Ironmana trenowałem stricte pod te zawody kilka miesięcy. I to było na zasadzie takiej, że było to między 15 a 17 godzin w tygodniu. Ja też mam rozdzielony rok na różne priorytety i różne zawody, bo to nie są jakby jedne zawody w roku, bo nie jestem takim zawodnikiem, który lubi startować raz. Lubię po prostu krótsze starty, bardzo intensywne, ale też treningowo wpływające na to, że wiem, na co zwrócić na dany moment uwagę, co jest moją słabą stroną na przykład, że zaczyna mnie boleć kark po dłuższej jeździe na rowerze, to muszę się nad tym skupić. Także same przygotowanie do tych konkretnych zawodów trwały kilka miesięcy, no ale trzeba mieć na uwadze to, że ja trenuję tak naprawdę od dziecka, jestem aktywny i 7 lat bardzo regularnie. Cześć, z tej strony Piotr Klupczyński. Mam przyjemność Was zaprosić na relację przygotowaną przez Work Assist Group prosto z Pucharu Świata we Francji. Lecicie! Poza oczywiście trasą, bo na samej trasie czekało dużo przygód. Ja byłem bardzo rozczarowany tą sytuacją, jaka miała miejsce tam, bo to była druga edycja zawodów w tym miejscu akurat, we Francji, w Colmar. I sądziłem, że naprawią błędy z poprzedniej edycji. No tak się jednak nie stało i jakby zaczynając od początku, na wyścigach ultra zwykle trasa kolarska przebiega po pętlach. Pętle są różnej długości i jest to od 4 km czasem do 8-10 z tych zawodów, które ja znam. I ja miałem do pokonania chyba 48 km, 8 z czymś pętli i dojazd do tej pętli. Tak naprawdę wyścig kolarski już się rozpoczął na basenie, bo tam po ukończeniu etapu pływackiego trzeba było się ubrać. I ja wiedziałem, że po około 2 godzinach zacznie padać, więc no już musiałem w pewien sposób mieć na uwadze to, że za chwilę z 35 stopni zmieni się pogoda na 14, wiatr, burze i deszcz. Więc na przykład już byłem przygotowany w ten sposób, że założyłem siatki jednorazowe na stopy, żeby po prostu ta stopa zbyt mocno nie przemokła, żeby nie przemrozić ciała, już żeby nie zmarznąć po prostu na tym rowerze. No niestety padało dopiero chyba po 4 godzinach, więc ta stopa trochę mi się gotowała w tej siatce, ale to już jakby brałem to ryzyko pod uwagę. Na wyścigu, co mnie bardzo zaskoczyło, nie było absolutnie żadnego oświetlenia trasy, mimo że wyścig był w nocy. Ścieżki Ta ścieżka, którą my jechaliśmy, ta pętla była szerokości jednego samochodu. Także czasami było tak, że ciężko było wyprzedzić rowerzystę, a ich było mnóstwo tam. Bo tam przebiegał jakiś w ogóle szlak łączący jakieś turystyczne miejsca i bardzo dużo było rowerzystów, bardzo trzeba było uważać na zakrętach. Nie tyle co ja nie mogłem ścinać zakrętów, co czasami się zdarzało, że sami ci rowerzyści, którzy tam byli, oni ścinali zakręty i mimo że ja jechałem dobrze, mogłem po prostu w niego wjechać. To jedno. Drugie, otwarty ruch samochodowy, co uważam, że było absolutnie nieakceptowalne, jeśli chodzi o wyścig, zwłaszcza wyścig pucharu rangi, zwłaszcza wyścig tej rangi, bo było bardzo niebezpieczne to, bo tak naprawdę jeżeli ktoś chciał jechać na wynik, to musiał bardzo duże ryzyko podjąć i albo ryzykował, ścinał zakręty i mógł liczyć się z tym, że za chwilę po prostu walnie w samochód, nie rozglądać się specjalnie i po prostu ścinać te zakręty. Ja też tak na początku chciałem. Chciałem bardzo dużo nadrobić jeszcze wtedy, kiedy nie padało, bo wiedziałem, że jeżeli będzie padało, będzie wiało, to będzie ciężej o szybszy czas na rowerze, więc chciałem nadrobić jak najwięcej. No i się zaczęło tak naprawdę problemy od trzeciej pętli, czyli tam początek tak naprawdę wyścigu to był 20 któryś kilometr. Sama strefa supportu, czyli tych namiotów, gdzie są osoby, które wspierają zawodnika na trasie, była obok kortów tenisowych i takiego ośrodka sportu, gdzie był parking. I z tego parkingu bardzo często wyjeżdżały samochody, a my zjeżdżając z pętli kolarskiej musieliśmy akurat skręcić w tą drogę, gdzie wyjeżdżały samochody z parkingu. Więc na trzeciej albo czwartej pętli byłem o włos od leżenia na masce takiego samochodu. Także ja wchodząc w zakręt, dopiero pojawiło mi się auto po około 15 metrach, gdzie była tak naprawdę czas reakcji może około sekundy. I od tamtego momentu wziąłem 3 głębokie oddechy i stwierdziłem, że tylko żeby dojechać ten rower, bo za dużo straciliśmy pieniędzy, czasu, nerwów, przygotowań, żeby skończyć na masce samochodu albo na jakiejś takiej głupiej kraksie spowodowanej tak naprawdę brawurą. Uważam, że jeśli chodzi o bieg, to jest jedna z moich mocniejszych stron, bo potrafię mimo w miarę mocnego roweru jeszcze szybko pobiec, co niewątpliwie jest atutem, bo nie przeszkadza mi to, że ja przejechałem 360 km na rowerze. Po prostu biegłem sobie tak, jakby to był bieg taki luźny, poranny rozruch.
Co prawda po około kilkudziesięciu kilometrach doszło do ciała to, że jednak trochę tego wysiłku miało. No i ten bieg nie wyglądał tak jak być powinien, ale ja miałem bardzo dobre samopoczucie na biegu. Trasa była dosyć trudna, było ciemno. W połowie trasa przebiegała przez las, co tak naprawdę był las częściowo oświetlony, ale był oświetlony w takich fragmentach. Były po prostu lampy, reflektory w tym lesie i była dróżka leśno-asfaltowa, gdzie bardziej przeszkadzał ten asfalt niż powodował, że było płasko, co to było dosyć wymagające, zwłaszcza że te nogi były już nieco zmęczone po rowerze i jak miały biegać po nierównym terenie, to gdzieś tam powodowało to takie małe mikrourazy. Jednak ja rozpocząłem bieg tak naprawdę na samopoczucie, biegłem tak jak mi było wygodnie, nie starałem się wyprzedzać, nie starałem się mocno nadwyrężać, wiedziałem, że czeka mnie tak naprawdę 8 godzin biegu. Ale ku mojemu zdziwieniu rywale zaczęli dosyć szybko przechodzić w marsz, kiedy u mnie ten bieg wyglądał na takim poziomie, że no tutaj posłużę się cyfrą, ja biegłem około 4,50 na kilometr, 4 minuty 50 sekund na kilometr, gdzie to jest takie tempo moje normalne, takiego tempa rozbiegania. I tak naprawdę tym tempem biegłem przez około, myślę, 30 km, 35. Później mój support, mój team stwierdził, że ja mam za dużą przewagę i niepotrzebnie tak szybko biegnę, że mam zwolnić, że po prostu za chwilę padnę i nie mam tak biec. Więc stwierdziłem, że kurde, no ale ja nie umiem wolniej biegać. Ogólnie to jest dla mnie takie tempo konwersacyjne, takie, że mogę kontynuować przez dłuższy czas. No ale gdzieś tam wziąłem pod uwagę ich rady i stwierdziłem, że no dobra, no to teraz kawałek przejdę, teraz kawałek przebiegnę. I okazało się, że mogłem sobie na to pozwolić, bo rywale byli około 20 km za mną, także ja w połowie biegu już miałem taką przewagę, że mogłem do końca tych 80 km przemaszerować tak naprawdę. I to gdzieś tam mi dało taki spokój psychiczny, że no w sumie wygrałem już te zawody. Ja wygrałem te zawody po 40 km biegu. Dobrze, jeśli chodzi o wyjazd do Colmar na Puchar Świata w triatlonie, to było, tak jak już kiedyś wspominałem, jedno z moich małych sportowych marzeń. Zawsze chciałem wystartować za granicę i to się udało. Też Jestem bardzo wdzięczny wielu osobom, które pomogły mi to marzenie spełnić, ten cel osiągnąć. Nie wyobrażam sobie, żeby sport traktować typowo indywidualnie, ponieważ jest to jak najbardziej sport drużynowy. My tam jechaliśmy w 5 osób, także też potrzebowaliśmy zgranego teamu. Bardzo chciałbym serdecznie podziękować Work Assist Group za to, że tak naprawdę Dima uwierzył w ten plan, uwierzył we mnie, uwierzył, że te zawody mogą mieć miejsce i że uda się osiągnąć bardzo dobry wynik. Bardzo się cieszę, że udało się uzyskać od nich busa, wsparcie i wierzę, że też będzie to też takim wyrazem wdzięczności, kiedy więcej osób zacznie się interesować w ogóle nie tyle co sportem, co w ogóle działaniami tej firmy. Bardzo serdecznie też chciałem wspomnieć o rodzicach, bez których no, ciężko byłoby w ogóle wystartować. Też mnie wspierają od samego początku. Ani, która mnie znosiła przez ostatnie miesiące, całemu mojemu teamowi, Arkowi, Łukaszowi, no i też Bogdanowi, który biegał z kamerą na zawodach i też widział, co się na takich zawodach mniej więcej dzieje. Dziękuję miastu Wągrowie, włodarzom miasta Wągrowie za to, że mogę ich reprezentować tak naprawdę jako sportowy ambasador miasta i wierzę, że swoją postawą gdzieś tam wpisuję się w to hasło miasta jako Wągrowiec wyzwalający energii i gdzieś pokazuje, że nawet z małego miasta można też osiągnąć sukcesy na świecie. Dziękuję panu Mirkowi. Myślę, że wiele osób powinien też tutaj wymienić, którzy mieli bezpośredni lub pośredni wpływ na to, że udało się te zawody fajnie ukończyć. Bardzo dziękuję wszystkim osobom, które pisały komentarze, wiadomości i mam nadzieję, że na kolejnych zawodach również dam taką fajną dawkę emocji, jak było to w Colmar. Także dziękuję i do zobaczenia na kolejnych startach. Pozdro.